Jo, siemanko, z tej strony Pan Bomba i ty. I dzisiaj gramy Plants versus. Zombie dwa. Tamty odcinek jeden nie wyszedł, więc go nie wrzuciłem. I na początku przepraszam o opóźnienie, ale zagramy czternastą mapę. Okej, kurczaka mamy. Mm. To tam jest roślinki, to ulubione. Nie, to nie jest. To jest fajne. To też damy. Arbusik. Ulubiony. Serii pompka. I ostatnio weźmiemy sobie to Fire Pistola. Jest ulubiony. I damy kolce. Wiecie czemu. Trochę straciłem coinów i to jest słabe. Zamrażamy. Nie wiem, co się stało? Nie słuchajmy muzyki.
Trochę popsułem rundkę. Sobie. Co? Jak? Widzowie, jak? Jak? Musimy to jakoś zrobić. Poczekajcie, o co chodzi? Czemu skinąłem? Okej, poczekajcie, bo mój piesio szczeka. Za drogi ten arbuz. O, ziemniaki chyba tam. Chodź. I nie szczekaj, okej? Ponagrywam. Okej, lecimy. Okej, przyspieszamy tempo.
Jedzenia kanapki? Wiem.
No, dobra. Ale dzisiaj schabik robię.
Ale salon nie jest
Rano sobie stłukłam.
Okej, to robimy tak.
Wyjadą na te paznokcie. Już mi się złamał jeden. No ale to wieczorem, no, ale ja na paznokcie tylko na ściągnięcie tyle.
Co ja robię? Widzowie. Marszrut. Ja sobie jestem taką roślinkę.
No, ale to trudne.
To by było chyba można, nie?
Albo muszę trochę, są słabe roślinki. Poczekajcie.
No.
Czekajcie, jestem jakiś głupi. Mm.
Naprawdę, to jest
To damy. To...
No masz kartę w historii zakupów
Już wiem chyba o co chodziło.
i codziennie jak sobie masz kod, ja na przykład codziennie kupuję pierwszy raz.
Jakiś sobie.
Dostałam kod na papierki, to nie ma takich worki, tylko to możesz
Jestem jakiś głupi chyba.
Ale dostałam te takie właśnie worki, jak tam to wygląda. I codziennie masz nowy kupon dla siebie. I tak, no to ja wiadomo, chyba w sklepie mi się kupiła i sprzedaż. I wpisujesz się numer telefonu, to na masz kartę i wchodzi ci ta strona S M S i kupujesz sobie. To są karty, ale ty musisz mieć. Wiesz, na przykład
Tak, to o to chodziło. A, to o to chodziło. Spójrzcie, że trzeba z tamtej krainy ruszyć chyba.
jesteś?
K- Już.
Okej, dajemy tak. I pyk. I masło tu jeszcze tam. Przesuwam. Kolejny piorun. Okej, tutaj mamy kalszę jeszcze. Żeby nich osłabić. Spójrzcie, jak łatwo idzie. Na piorun dajemy ulta. I podwójna farta. K F C! To to chyba chodziło. I patrzcie, i BUM! Widzowie, zapomniałem o jednej rzeczy. Wiecie jakiej? Tylko spieszę, otworzymy to. Nie wierzę, że o tym zapomniałem. Ej, ciekawe, czy będzie kurczak, który susza K F C. Narysuje jakiś odcinek. To jest mam, no. Jak mówię, polecam go. I otwieramy. Najpierw czekamy. Czekamy. On tornut, czy tarnut. Nie wiem. Nie. Zbiorę nagrody. Szykujcie się teraz linki za wiecie co? Za cukierki. Filipin. Poczekajcie chwilę. Durnik. Już jesteśmy w shopie? Nie, nie, musimy wziąć rundki. Tylko Widzowie, wychodzimy z rundki. Jak jestem... Co ja robię? Exit, exit, exit. Posłuchaj się. Reklama. Wyłącz się.
Przedsiębiorca to
Posłuchała się mnie oczywiście. Okej. Okay. Lecimy. Chodzimy tutaj. Okej. Okay. I patrzcie. Właśnie o co mi chodzi. Okej. Otwieramy. Otwieramy. I ile coinów? Co będzie? O. Więc zagramy sobie w wiesie. Niechcący to kupiłem. Okej. To zrobimy to. Najpierw użyjemy zwykłych słoneczek, wiesz, że chyba są. Mówi sobie. Na siedemnaście level. Okej. Okay. To dwa planczy mogę. Dwa planczy. Mm. To będzie. On. I będę sobie po prostu z ultem.
The zombies are coming.
Biorę go. O co chodzi? Czy nie mogą się niszczyć mi planczy? No nie. A się okaże, co będzie.
To lepiej położę bokserów. O. To tak ułożymy. Ale jak mi się pomyliło. Widzowie, to jest niemożliwe. Przyspieszam tempo na słoneczko. O, to fortepian. Okej. Okej, widzowie. Szybka rundka. Jak zawsze. Tam trzy. O nie, robili nas. O, to nie wrabiaj się. Nie.
Tak. Na, na farcie wygrałem. Jeszcze jedna rundka. O, jeszcze jedna rundka i już. Ale łatwo woli, fajnie. Ale... Talnat, tolnat, nie wiem, o tolnat. Okej. Idziemy w nagrody. Klein. Ile kasy? Spójrzcie. Okej. Okej, pięćset to fajne trochę to roślinek. Event nie ma. Yy, set exit na chwilę i sobie. Wyłącz się. Bo musimy ulepszyć chyba roślinki. Chyba mam coś. Wysokie. O, tu. Armata. Chili sobie ulepszę. Teraz wam pokażę arenkę, widzowie. Jak się się z arenką. Okej, spójrzcie sobie. Ale mam dużo kasy właśnie. osiemnaście koła. Robi wrażenie. osiemnaście tysięcy. Okej, idziemy na arenkę i jedną rundkę zagramy. Jedną. Spójrzcie, jak to jest. Ile zostało? pięćdziesiąt trzy. Okej. To zagramy tam jedną rundkę. pięćdziesiąt trzy minuty to jeszcze krótko, więc idziemy tu. Ale mam dużo kasy. Proszę nie. Ja zakładam kaptur i lecimy z rundką. Ostatnią rundką. Nie.
Tak, wybierzemy to, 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 to będzie potrzebne. A, hmm. To jest spoko. Już to weźmiemy, to mam, tak. Czyli pompkę. Słoneczko to nie jest aż tak spoko. O nie, widzowie. Szukamy najpierw tej roślinki. Ziemniaka piszemy. O, wiecie o co chodzi? Czy ziemniaka muszą zjeść, nie? I ziemniakiem będziemy bronili.
The zombies are coming.
To zapraszamy. Okej. I mój ulubiony ucik. Wypad. Się tak. Po mojemu. Okej. Obraszamy. Typie. Udane ziemniaka. I tutaj mamy. Nie kryś. Nie kryś. No i mi się. Prosiłem go pięknie. Nie kryś. Okej. Piszemy tak, żeby w ogóle tego nie przeżyli. I damy nim litości. Widzicie, jak ładnie im daje chory. No spójrzcie. No spójrzcie, jak im daje chory. Jestem bardzo na nich miły. A powinien być na nich ja niemiły.
O, damy podwójne to. Pamiętają to do końca życia. Harry Potter, polecam. Harry'ego. Ale jest już niemodny. Sobie. Zero litości. Kasa i papa. Pa.